Na środku białej planszy znajduje się logo Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych PFRON wraz z tekstem informującym o dofinansowaniu ze środków tej instytucji. Logo składa się z dwóch elementów. Symbolu graficznego, przedstawiającego kontur czerwonego tulipana z zielonym liściem i łodygą, który wygląda na osłabionego. Obok niego stoi podpora, która łączy się z jego łodygą i utrzymuje w pionie. Drugim elementem jest nazwa instytucji. Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, ułożona w trzech liniach po prawej stronie kwiatu. Kwiat symbolizuje osobę niepełnosprawną. Podpora zaś wsparcie ze strony Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Poniżej logo znajduje się zielony prostokąt z białym napisem dofinansowane ze środków PFRON. Jest to informacja podkreślająca, że projekt został dofinansowany przez PFRON. Następnie na środku białego ekranu pojawia się logo Fundacji Rozwoju Edukacji Elektronicznej, organizacji odpowiedzialnej za projekt. Są to pierwsze litery nazwy fundacji, ciemnoszare wielkie litery F i R, różowa mała litera E, przypominająca wstążkę, oraz wielka litera E. Napis jest podkreślony grubą kreską, pod którą widnieje rozwinięcie skrótu, czyli Fundacja Rozwoju Edukacji Elektronicznej, napisane mniejszą ciemnoszarą czcionką. Logo znika i pojawiają się kolejno ciemne drukowane napisy Fundacja Rozwoju Edukacji Elektronicznej, a następnie zaprasza na film z cyklu. Gdy wszystko znika, na środku tego samego tła pojawia się ciemny drukowany tekst Inkluzja wsparta sztuczną inteligencją. Kompendium wiedzy w publikacji internetowej, który jest nazwą realizowanego przez fundację projektu. Obraz gaśnie i na czarnym tle wyświetlają się białe napisy informujące o numerze odcinka i jego tytule. O treści. Odcinek siódmy i pod spodem Sztuczna inteligencja, a prawo. Plansza przechodzi w scenę w kameralnym pomieszczeniu o niebieskim oświetleniu. Trzy osoby występujące w filmie prowadzą rozmowę siedząc przy prostokątnym stole, na którym znajdują się dwa smartfony, bezprzewodowa klawiatura, laptop i trzy szklanki z wodą. Z lewej strony stołu siedzi mężczyzna w jasno-niebieskiej koszulce polo i ciemnych okularach. Ma krótkie, jasne włosy i nazywa się Paweł Płaczkiewicz. Na środku siedzi kobieta ubrana w szarobrązową bluzkę z dużymi, okrągłymi ozdobami w okolicach dekoltu. Ma ciemne, proste włosy do ramion. Nazywa się Monika Cieniewska. Z prawej strony stołu siedzi mężczyzna z dłuższymi, kręconymi włosami, ubrany w ciemnoniebieską koszulę i z okularami na nosie. Na początku i na końcu odcinka gra na gitarze, którą wtedy trzyma w rękach. Nazywa się Przemysław Polański. Tło jest jednolite, w niebieskich odcieniach, z delikatnym podświetleniem i dwiema roślinami stojącymi za plecami uczestników. W trakcie trwania odcinka wielokrotnie zmieniają się ujęcia pokazujące rozmówców, kadrując całość bądź od strony lewego boku stołu, bądź od przodu, bądź z jego prawej strony. Obrazy z kamer bocznych dają zbliżenia postaci, a kamera centralna obejmuje szerszą perspektywę. W pierwszej części filmu jedną czwartą obrazu stanowi widok ekranu laptopa, na którym w czasie rzeczywistym pokazywane są odpowiedzi czata G P T na zadane mu pytania, które jednocześnie są odczytywane i omawiane przez uczestników dyskusji.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku dotyczącym sztucznej inteligencji, ale dzisiaj to ja pozwolę sobie pytać pana profesora o trudne rzeczy. E, zarówno pan profesor, jak i ja jesteśmy prawnikami i niektóre problemy bardzo nas nurtują, ale myślę, że też będą bardzo ciekawe dla państwa. E, rozmawiamy tutaj na temat tego, e, co potrafi sztuczna inteligencja, ale zastanówmy się, e, czy sztuczna inteligencja może być autorem, czy jest autorem tego, co wytworzy. I to pytanie nie jest jednoznaczne. E, I o to chcę zapytać pana profesora.
Tak, witam Państwa serdecznie. Rzeczywiście odpowiedź na to pytanie nie jest prosta. I zanim zastanowimy się nad odpowiedzią, zadajmy to pytanie czatowi G P T.
Bardzo proszę.
Okay? A więc, kto jest autorem treści wytworzonych przez czat G P T? I zobaczymy, jak czat G P T odpowie na to pytanie. Treści wytwarzane przez czat G P T, w tym odpowiedzi na pytania generowane, są przez model sztucznej inteligencji opracowany przez OpenAI. W związku z tym OpenAI jest twórcą technologii, która pozwala na generowanie tych treści. Jednakże ze względu na sposób, w jaki model działa, nie ma jednego ludzkiego autora dla poszczególnych odpowiedzi. Hmm. Kluczowe punkty dotyczące autorstwa treści generowanych przez, G P, przez ChatGPT. Technologia i algorytm. ChatGPT to zaawansowany model językowy opracowany przez OpenAI. To OpenAI zaprojektowało, wyszkoliło i udostępniło ten model. Co do tego nie mam wątpliwości. Tak? Brak ludzkiego autora. Ponieważ odpowiedzi są generowane przez algorytm, nie ma pojedynczej osoby, która byłaby autorem poszczególnych treści. Model bazuje na danych, na których został wytrenowany, ale te dane pochodzą z różnorodnych źródeł. Hmm. To już jest dosyć jednoznaczne stwierdzenie, tak, że, że tak naprawdę nie ma pojedynczego autora, który mógłby, mógłby podpisać się pod tym, co wytworzył ChatGPT.
Czyli trzeba napisać pod takim artykułem autor nieznany.
Wydajmy autor nieznany albo treść wytworzona przez czata G P T, tak?
Chat G P T.
A nie, a nie mamy jeszcze tak naprawdę standardów w tym zakresie. Zaraz porozmawiamy o implikacjach prawnych, ale najpierw przeczytajmy do końca, co, mhm. co odpowiedział ChatGPT, bowiem w punkcie trzecim on właśnie chce dotknąć zagadnień związanych z prawami autorskimi i licencjami.
Ponieważ treści są generowane przez A I, kwestie praw autorskich mogą być bardziej złożone. No bez wątpienia. Wiele zależy od polityki danego narzędzia lub platformy. OpenAI posiada prawa do technologii, ale generowane treści często są udostępniane użytkownikom na różnych licencjach, które mogą wpływać na ich wykorzystanie. I odpowiedzialność za treści, punkt czwarty. Użytkownicy narzędzi opartych na ChatGPT są zazwyczaj odpowiedzialni za sposób, w jaki wykorzystują wygenerowane treści, w tym za ich zgodność z prawem i regulacjami dotyczącymi praw autorskich. W związku z tym, choć technologie i algorytm są własnością OpenAI, konkretne treści wygenerowane przez ChatGPT nie mają jednego określonego ludzkiego autora. To mówi nam ChatGPT. No właśnie, a jak to wygląda z perspektywy, z perspektywy prawnej?
Prawie.
Bo nie mamy tutaj rzeczywiście jednoznacznej odpowiedzi. Czego dotyczą spory? Spory dotyczą nie tylko kwestii tego, czy my, osoby korzystające z Chat, z ChatGPT, możemy podpisać się pod, pod powiedzmy tą treścią, którą wygenerował nam algorytm, ze względu na to, że na przykład to my wymyśliliśmy prompt, tak? A więc zapytanie. Bo jest, e, pojawia się w dyskursie e, taka idea, że no skoro my żeśmy zadali to pytanie, to super inteligentne pytanie, to my żeśmy tak naprawdę nakierowali czata G P T na to zagadnienie. E, w związku z tym my możemy się czuć e, autorami odpowiedzi. No ale zwróćcie Państwo uwagę na to, że to pytanie, które zadaliśmy, jest dosyć banalne, tak? Kto jest autorem treści wytworzonych przez ChatGPT? I czy w związku z tym rzeczywiście mamy prawo do autorstwa odpowiedzi? No wydaje się, że raczej nie. Tak? Jest to, jest to zbyt daleko idąca teza. A na pewno jest też tak w prawie autorskim, że żeby być uznanym za autora, za twórcę, to tak naprawdę treść powinna zostać stworzona przez, przez człowieka.
Przez człowieka.
Jest to fundament prawa autorskiego i nie ma tak naprawdę od, od tej zasady wyjątków. Tak? Czyli jeżeli na przykład e, mróz e, wytworzy na szybach przepiękne wzory,
Ja myślałem, że Remigiusz.
Nie.
<laughs> tu mamy autora ludzkiego, tak? E, ale jeżeli mróz jako, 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 jako zjawisko naturalne wytworzy przepiękny obraz, tak, na, na szybie, no to żaden człowiek nie będzie mógł tak naprawdę stać się autorem tego, tego wzoru.
Zjawisko.
To musi być zawsze człowiek. A właśnie tutaj treści tworzy nam maszyna.
Więc mhm.
Ale...
Ja już spotkałem się z artykułami, które były podpisane imię i nazwisko i A I. E, Ale czy myślicie, że z biegiem lat, jeśli te wszystkie czaty, nazwijmy G P T, ale to mogą być każde inne czaty, po prostu czy one nie będą tak bardzo wpisane w kanon naszego życia? Czy tak bardzo nie będą zintegrowane z naszymi smartfonami, smart czymś innym jeszcze, że tak naprawdę ta treść, każda treść, którą, którą, którą będziemy generować, będzie trochę właśnie tego, tego czata G P T albo tego czegoś, co tą treść wygeneruje? Czy wtedy również, jeśli to już będzie wpisane w ten kanon naszych realiów życia codziennego, będzie to codzienna proza, że wstajemy, patrzymy w wirtualne okulary, jak kto patrzy, ten patrzy, może słuchać też będzie można, oby. Więc pytamy, zapytamy się naszego asystenta, zaplanuj mój dzisiejszy, znaczy tak, mój, mój dzień, e, powiedz, co mam, co mam tutaj, z kim, z kim mam spotkania, on już mi wszystko powie, od razu powie na przykład, kim jest ten człowiek, czym się zajmuje, wszystko mi o tej osobie opowie. E, no właśnie, i czy na przykład, kiedy ja go przedstawię, e, wykorzystując tę treść, którą uzyskałem od mojego asystenta, ta treść będzie moja czy asystenta? Czy wobec tego my nie zachowamy swojej tożsamości za parę lat?
Warto przysłuchiwać się e, dyskusjom prawników e, nad, e, nad tymi zagadnieniami i nie ma w tej chwili jeszcze odpowiedzi, natomiast można powiedzieć, prawnicy rozmawiają na przykład w Stanach o kierunkach, tak? I rzeczywiście podkreślają to, że wydaje się, że w przyszłości no, trzeba będzie zintegrować ten sposób funkcjonowania nas jako ludzi z technologią generatywnej sztucznej inteligencji. To znaczy zamiast zwalczać,
Mhm.
raczej zaakceptować fakt istnienia tego typu rozwiązań i, i uczyć tak naprawdę młodych ludzi, jak w sposób krytyczny analizować to, co generatywna sztuczna inteligencja wytwarza i włączać to do, do życia gospodarczego czy kulturalnego.
O właśnie. Tak, taka odpowiedź mnie kontentuje.
I, i...
Ale ja, panie profesorze, mhm. jednak chciałabym zatrzymać się jeszcze na dniu dzisiejszym.
Mhm.
Pan profesor pisze artykuły, publikuje. No, ja też mam to w swoim dorobku. I jesteśmy przyzwyczajeni, że to, co napisaliśmy, wytworzyliśmy, jest poddane ochronie prawnoautorskiej.
Mhm.
Ale Tak jak nam pan profesor tłumaczył, sztuczna inteligencja uczy się z danych zawartych w internecie. Mhm. Czy ona sobie może tak korzystać z tych naszych utworów?
No właśnie. I to jest kolejny obszar, bardzo, no, bardzo ważny obszar, obszar, który zadecyduje zapewne o przyszłości generatywnej sztucznej inteligencji. Jest on bowiem w tej chwili poddawany bardzo poważnym testom. Testom w postaci pozwów złożonych przez autorów, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, którzy twierdzą, że ChatGPT i tego typu technologie nie mogą wykorzystywać ich utworów w procesie uczenia.
Mhm.
Jak mówiliśmy o procesie uczenia, uczenia maszynowego, gdzie te dane trafiają do, do algorytmów sztucznie inteligentnych i na bazie tych danych potem generowane są odpowiedzi. I te odpowiedzi są tak naprawdę, można powiedzieć, pewnym prawdopodobieństwem tego, jak powinno być skonstruowane zdanie w odpowiedzi na pytanie, które zadał użytkownik, a więc na, na ten prompt. I nie mamy w tej chwili jeszcze rozstrzygnięć albo takiej ugruntowanej doktryny prawnej, która mówi nam, czy można wykorzystywać te dane chronione prawem autorskim, czy nie. Można powiedzieć, że jak to w życiu bywa i w szczególności wśród prawników, tak? Gdzie dwóch prawników tam często i, i trzy, tak,
Kilka, tak, trzy, co
A
trzy
najmniej trzy.
może, a może po prostu należałoby rozważyć to w następujący temat, mianowicie taki, że skoro e, e, kiedyś nie było e, tych czatów G P T ani żadnych innych botów, które nam generowały pewne odpowiedzi, wypluwały, mówiąc wprost, a my korzystaliśmy mimo tego z internetu, z różnych źródeł, no to dobrym, dobrym, do, dobrym obyczajem było napisać na końcu tego artykułu, że korzystaliśmy ze źródła takiego i takiego, prawda?
odpowiedzi. Mhm.
Albo podpieraliśmy się artykułem takiej i takiej osoby.
Tak i...
Oczywiście, czy ktoś to robił, czy nie, to już zostawiam waszym ocenom, szczególnie ludzi młodych i, i, i takich, którzy ściągali, robili sobie różne referaty, pisali, przepisywali, et cetera, prawda?
Mhm. Mhm. No więc spójrzmy,
Ja nie wiem, czy my jakby nie, nie, do, nie dokonujemy, nie dopuszczamy jakiejś takiej granicy absurdu trochę z tymi prawami, no bo jednak przed tymi czatami też ludzie kopiowali, też ludzie posługiwali się czyimiś artykułami, jeśli chcieli stworzyć albo coś podobnego, albo coś innego, albo chcieli się tego nauczyć i, i też potem stworzyli coś swojego, prawda?
to prawda, to, to prawda, ja tu wejdę w słowo, to prawda, ale to było w, jest do tej pory obwarowane pewnymi, e, w,
Mhm. Mamy prawo cytatu, tak.
Regulacjami.
tak, tak, pewnymi, pewnymi
Mhm.
Okej, okej, pewnymi wymogami.
wymogami, tak? Jest to tak zwane prawo cytatu, a więc do, forma dozwolonego użytku, tak? Czyli można dzisiaj w sposób zgodny z prawem e, posłużyć się fragmentem cudzego utworu. Tak? Zacy- zacytować fragment, a nawet A nawet jeżeli utwór jest niewielki, tak, to można nawet wkleić czy zacytować cały utwór.
Mhm. Cały ten <laughs> jest krótki, tak. W całości.
Tak?
Chyba że jest otwartą licencją open source, czy tam Creative Commons i wówczas można go wykorzystać do różnych celów, nie pisząc autora.
Tak, ale zostawmy na razie Creative Commons. To znaczy, rzeczywiście Creative Commons jest, jest bardzo ważnym e, tak naprawdę obszarem, e, który, można powiedzieć, wytworzyła amerykańska praktyka, a my żeśmy inkorporowali tę praktykę e, w Polsce. Ale z perspektywy na razie prawa autorskiego. Pamiętajmy o tym, że prawo autorskie w każdym kraju jest inne. Tak?
Mhm.
W związku z tym w Niemczech to będzie wyglądało inaczej, w Stanach to będzie wyglądało inaczej, w Wielkiej Brytanii to będzie wyglądało inaczej, we Francji to będzie wyglądało inaczej. I w Unii Europejskiej my mamy do pewnego stopnia to prawo autorskie zharmonizowane, czyli upodobnione do siebie. Tak? Upodobnione za pomocą dyrektyw unijnych, które zostały po to przyjęte przez Parlament Europejski i Radę, ażeby przynajmniej w pewnych obszarach posługiwać się dokładnie tymi samymi pojęciami i rozumieć tak samo to prawo autorskie. Więc można powiedzieć, że na terenie Unii Europejskiej w pewnych obszarach mamy prawo, które wygląda tak samo, a w pewnych obszarach ono się różni. I teraz z perspektywy uczenia czata G P T mamy w Unii Europejskiej taką dyrektywę jeszcze z roku dwa tysiące pierwszego, więc ma już ona ponad dwadzieścia lat, tak? Dyrektywę dwa tysiące jeden na dwadzieścia dziewięć, które wprowadziło szereg wyjątków, które pozwalają właśnie na to, żeby można wykorzystywać cudze utwory bez naruszania prawa autorskiego.
Tak,
Mamy też nawet rozwiązania na poziomie międzynarodowym, takie jak Konwencja Berneńska, które mówią nam, jakie utwory w ogóle nie są chronione prawem autorskim. Tak? Innymi słowy, dla prawnika, czy z perspektywy prawnej, to, jakie dane są wykorzystywane w procesie uczenia algorytmu sztucznej inteligencji, to tak naprawdę jest dosyć złożone zagadnienie. Ono nie jest proste, bo to nie jest tak, że te wszystkie dane, które są wkładane do takiego algorytmu, one z automatu są chronione prawem autorskim, w związku z tym ich wykorzystanie stanowi naruszenie prawa autorskiego. Tak nie jest, tak? Bo są po pierwsze pewne rodzaje danych, które od samego początku nie były chronione prawem autorskim. Tak? Na przykład proste informacje prasowe, tak?
prasowe.
Od, od setek lat już można powiedzieć wręcz, tak? Nie są chronione prawem autorskim. Akty prawne również nie są chronione prawem autorskim, a więc uczenie um, czata G P T czy innych algorytmów sztucznej inteligencji odpowiedzi na pytania w oparciu na przykład o akty normatywne nie stanowi i nie będzie stanowiło naruszenia prawa autorskiego.
Naruszenie.
Potem mamy całą grupę e, utworów, które są chronione prawem autorskim, ale są już w domenie publicznej.
Ale są już w domenie publicznej.
Tak? Co to znaczy, że są w domenie publicznej?
Że ochrona prawna, prawna autorska już minęła. Że...
Tak. To powiedzmy widzom, ile trwa tak naprawdę ochrona prawno-autorska, bo niektórzy mogą myśleć, że prawo autorskie to jest coś takiego jak prawo własności, tak? To znaczy e, tak naprawdę trwa e, nieskończenie długo.
Nie, siedemdziesiąt lat od, od śmierci autora lub jeśli to jest utwór, e, jeśli jest kilku autorów, to od śmierci ostatniego z współautorów.
Dokładnie tak, proszę Państwa. W Polsce i w całej Unii Europejskiej prawo autorskie jest ograniczone czasem. Tak? To jest siedemdziesiąt lat po śmierci twórcy. Więc co się dzieje po śmierci twórcy? Te wszystkie utwory trafiają do domeny publicznej i wszyscy możemy je wykorzystywać. To oznacza również, że ChatGPT i, i generatywna sztuczna inteligencja może je wykorzystywać i tutaj nie będzie dochodziło do naruszenia prawa autorskiego. Tak? Więc z jednej strony mamy utwory, które nie są chronione prawem autorskim od początku, z drugiej strony mamy utwory, które już weszły do domeny publicznej, w związku z tym ChatGPT i podobne technologie mogą je wykorzystywać bez naruszenia prawa. I mamy całą gamę utworów, które są chronione prawem autorskim i tutaj znowu będzie można je wykorzystywać, jeżeli będziemy mieć do czynienia z postacią dozwolonego użytku.
Mhm.
Tak?
A może po prostu należałoby poprosić albo producentów takich, takich czatów, żeby po prostu tak programowali swoje algorytmy, żeby nam dawały informacje sprzed siedemdziesięciu lat. Będzie jeszcze ciekawiej.
No właśnie, ale czy to będzie użyteczne, tak?
Użyteczne, prawda?
I to jest, i to jest na, i to jest na pewno zagadnienie, któremu trzeba będzie przyjrzeć się w odrębnym odcinku, a mianowicie jakie mamy postaci dozwolonego użytku, tak?
Zabawne będzie. I zgodne z prawem.
Zarówno użytku publicznego, jak i prywatnego i w związku z tym, jakie wyzwania stoją przed takimi podmiotami jak OpenAI, które wykorzystują utwory, które są chronione prawem autorskim, a jednak, a jednak w pewnym zakresie można wykorzystać je do tego, aby wyszkolić własny algorytm.
Pa, pa.
Obraz stanowi czarne tło, na którym na środku widoczny jest biały napis z wielkich liter o treści. Udział wzięli, pod którym w dwóch liniach wyświetlają się kolejno dane uczestników. Przemysław Polański, prawnik i informatyk, wykładowca uniwersytecki, Monika Cieniewska, prawniczka i ekspert dostępności cyfrowej, Paweł Płaczkiewicz, ekspert w dziedzinie rozwiązań A I. Widok przechodzi w białe tło z wyświetlonym w dolnej części tekstem. Zapraszamy do oglądania pozostałych filmów w cyklu.
Chwilę później, powyżej napisu, pojawia się logo Fundacji Rozwoju Edukacji Elektronicznej, a on sam zostaje zastąpiony kolejnym w takiej samej formie, lecz o treści. Inkluzja wsparta sztuczną inteligencją. Kompendium wiedzy w publikacji internetowej. Ostatni obraz filmu to informacja o dofinansowaniu projektu przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych PFRON. Treść jest przedstawiona na jasnym tle z zielonym i czerwonym akcentem. W lewym górnym rogu znajduje się logo PFRON. W lewym dolnym rogu znajduje się zielony trójkątny element graficzny, na którym umieszczono adres strony internetowej PFRON w w w kropka pfron kropka org kropka p l. W prawym dolnym rogu znajduje się fragment czerwonego trójkąta. Główna treść tekstu jest wyśrodkowana i zaczyna się od następującej informacji. Fundacja Rozwoju Edukacji Elektronicznej realizuje projekt dofinansowany z funduszy PFRON. Niżej znajduje się opis celu projektu w brzmieniu: Celem projektu jest stworzenie publikacji internetowej z zakresu wiedzy o sposobach wykorzystania sztucznej inteligencji do wsparcia życia osób z niepełnosprawnościami. Na dole podano informację o kwocie dofinansowania o treści. Dofinansowanie projektu z PFRON sto czterdzieści dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery złote i czterdzieści groszy.